Cześć, jestem Kasia z north.pl. Pokażę, jak wymienić śmigło i silnik wentylatora w kuchence gazowo-elektrycznej. Do wymiany użyję śrubokrętu krzyżakowego oraz klucza nasadowego. Będę naprawiać kuchenkę firmy Amica. Producent nakleił tabliczkę znamionową na bocznej ścianie obudowy piekarnika oraz na karcie gwarancyjnej. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek napraw urządzeń elektrycznych pamiętaj o odłączeniu ich od źródeł zasilania oraz opróżnij komorę piekarnika. Otwieram drzwi piekarnika do końca. Na górze znajdują się dwa celowniki, które muszę odkręcić. Przymocowane są one na dwie śrubki. Celowniki zdejmuję. Ściągam listwę górną drzwi. Łapię za uchwyt, ponieważ jak zdemontuję szybę wewnętrzną, drzwi mogą mi polecieć do środka, a to by mogło spowodować uszkodzenie ich. Drzwi przytwierdzone są do zawiasów za pomocą dwóch śrub. Odkręcam je. Przy odkręcaniu zauważ, że cały czas przytrzymuję drzwi. By zdjąć drzwi z zawiasów, należy ustawić je pod kątem 45 stopni i pociągnąć. Na tylnej ścianie komory piekarnika znajduje się śmigło wentylatora. Aby je zdemontować, muszę odkręcić cztery śruby mocujące kratkę. Śmigło wentylatora na środku przykręcone jest nakrętką, którą muszę odkręcić kluczem nasadowym. Aby zdemontować tylną blachę piekarnika, należy odkręcić cztery śrubki mocujące. Wyciągam blachę, kieruję ją nieznacznie ku dołowi. Po zdjęciu blachy tylnej piekarnika uzyskałam dostęp do silnika wentylatora. Przy odłączaniu przewodów pamiętaj, by je opisać lub zrobić zdjęcie, będzie to pomocne przy ponownym ich montażu. Odłączam przewody. Silnik zamocowany jest na zatrzask, wystarczy go przekręcić w lewo i wyciągnąć do siebie. Silnik wentylatora wprawia w ruch wentylator, rozprowadzając tym samym powietrze wewnątrz piekarnika. W piekarniku z termoobiegiem powietrze musi krążyć, żeby pieczenie było równomierne. Nowy silnik nacelowuję na otwory.
I przekręcam w prawą stronę. Sprawdzam, czy jest prawidłowo osadzony. Mocuję kabelki. Trzpień silnika jest z jednej strony płaski, dlatego przy montażu śmigła zwróć uwagę na odpowiednie jego nakierunkowanie. Dokręcam nakrętkę mocującą. Przykręcam kratkę wentylatora. Nakierowuję blachę na kanał wentylacyjny i przykręcam śrubki. Mocuję prowadnicę szyby zewnętrznej na zawiasy. Przyda się pomoc tutaj drugiej osoby, która przytrzyma zawiasy pod odpowiednim kątem. Przykręcam szybę do zawiasów. Matową stronę szyby wkładam do środka, natomiast ścięte rogi wsuwam w mocowania. Listwę górną drzwi nakładam zaokrągloną stroną do dołu. Mocuję celowniki. Zamykam drzwi kuchenki. I gotowe. Po zakończonej naprawie mogę podłączyć kuchenkę do prądu. Wszystkie części zamienne potrzebne do naprawy Twojego sprzętu znajdziesz na north.pl.